Total Battle Accurate Battle Simulator. A dzisiaj kolejny odcineczek, ponieważ jeszcze nie zrobiliśmy tego wszystkiego. Dobra, lecimy, dude. Jest to drugi odcinek z Tapsa. Subuj kanał, byku. <coughs> A teraz gramy. Okej, czyli tak, mamy tysiąc dwieście golda, potężnych muszkieterów, farmerów i lecimy z koksem. Tak się gra w tę grę. Mamy jakąś balistę, no. Trzeba ją rozpierdolić w trybie natychmiastowym. Jakoś moje wojsko jak na razie nie śpieszy mu się, żeby to zrobić. Ale dobra, na szczęście on nie trafia, więc wygrywamy. Tak się wygrywa tę grę. Okej, przeszliśmy chyba to pierwsze. Nie wiem. Trzy wózki, farmerzy, żeby gold się zgadzał. Okej, to są jakieś lekarze, by the way. Co to za boss? A. Już nie ma bossa. Nie, dalej on to biega, skacze. Healerów trzeba zabić, kuźde, wojsko. Dobrze, zabili ich. Mamy najmocniejszy team. Dobra, kolejny win. W teorii. Ole, on ma w ogóle łeb. Ty, co to za postać? No nie pierdol, że ten kurwa gościu. Jakiś King Menel na sklepie tako. Dobra, King Menel poległ. Zobaczcie. Jak wyglądał. Ty, ale co to jest za kuźwa łeb? Kurwa, afro, afro. Nawet nie wiedziałem, że taką postać postawiłem, tak szczerze mówiąc. O kurde. Mamy teraz nowoczesną miejscówkę. Gitarzystę postawimy. Samych gi- gitarzystów, oni sobie poradzą, co nie? Nie. Nie wiem. A zawsze można spróbować. Oni w ogóle będą damage kuźwa bić? Hmm. Powiem wam tak, nie? Nie tego się spodziewałem. Dobra, kuźwa reset. Jak oni spierdalają, to nawet nie, nie, nie opłaca się patrzeć na nich. Więc weźmy zwykłych mieczowników, hajsowników i naparzanka, ale nie wiem, enemy jest jakieś więcej. Tu jest tyle ludzi, tu jest tyle. Nie wiem. W teorii powinniśmy wygrać. Bynajmniej na tych. Ale widzę, że ten jeden tarczownik nam sklepał chyba pięciu enemy. W sensie pięciu ludzi. <coughs> Dobra, to jest chyba easy, easy div. Easy div. Dobra. Miecznicy nie są najlepsi w takich bataliach. Weźmy archerów. Może oni tam na daleko, wiecie, o co chodzi, Ken jest. Oni sobie będą sami po baniach strzelać, już to widzę, no. Dobra, ale coś tam zabijają. No tylko, że jak oni podejdą, nie, to już... Tak.
Co jest kurwa? Czemu oni się tu klepią? Nie, to jest upośledzenie mózgowe. Czemu oni się na blisko podeszli do ludzi? Tarczami. Ci robią to samo, nie? Ale prawie by wygrali. Mogę się zmienić w jednego. Co tu kurwa się dzieje? Ty naprężysz ten łuk? Ja pierdolę, ale debil. Dobra, one v one. No i od tyłu go wzięli, no. Bez sensu. Dobra, to jest healer, ale jebać go. Mamy rycerza. Ty, a może rycerz plus healerzy? Plus archerzy? Kurwa, tak mało. Gitarzysta? To jest wabik. Wiem, co robię. Czy jeden rycerz... Co mi pora... A ci takie głosy dają. Niech on healeruje. To jest wojna jeden rycerz versus Makumbas. Starczy w ryj, ale poległ! Ej, to jest dobra taktyka. Podoba mi się już ona. Tylko oni idą na plecy. Oni mają mózg. Wiecie, co się stanie, jak oni zabiją mi healerów, to on sobie może nie poradzić. No dobra, healerzy mądrze stoją <laughs> dalej w miejscu jak debile. E, ten ruchany jest w rogu. Ale na spokojnie. Nie, dobra, to jest tak win. Taka prosta gra. Że chuj. Dobra, ale teraz weźmy The Kinga. Czym on się kurwa różni no, ten zwykły? Nie wiem, ale weźmy healerów też. Weźmy tych zjebów, co se będą coś, coś tam niby robić. Ale jak wiemy, nic nie będą robić. Okej. Idą. Ej, fajna tarcza. O kurwa, ale na hita posiadł. Ten ziomek też siadł na hita, nie, on się tylko się wywrócił. Na spokojnie. On wie co robi. Ale golden knife. Jaki nóż wielki. Wyjebał typa. O kurwa. Ja tam spokojnie gra muzykę. Achilles versus King. Kto wygra? Ale go przewrócił, przejechał nim normalnie jak masłem. Się wyjebał! Napierdalaj! Został ci on. O kurwa, on jest mocny. On jest kurde dobry. A ten dalej tu żył. Jako jedyny przeżył w sumie. Plus ten King. Okej, okay, mamy co innego. To katapulty trzy. Mówię wam, to jest na luzie do wygrania. Ja pierdolę.
Jednak chyba chuja do wygrania. <coughs> Dobra, katapulty nie dały, ale kurde, nie mam innych jednostek. Ja bym chciał tą krowę, co biega, tak strzela, wiecie co chodzi. Dobra, Kingi. Kingi, oni zawsze nam oddawali. Dwóch healerów, bo po co więcej? Ja pierdolę, na hita one są? To jest pojebane. Niech oni nie trafią. No jednym strzałem dwóch zajebał. Nie, no to jest pojebane. Dobra, tu chyba jednak trzeba ruszyć artylerię chuj ludzi. Wyjebane w tych debilów. Dwóch archerów. Essa. Bo oni nie mogą trafić, kuźwa, z balisty, kurwa, w jednym strzałem osiemset tysięcy ludzi, nie? Dobra, tylko że ci to wpierdol dostają od, kurwa, tych debilów, nie? Dobra, może najlepszy król nie zostanie zone-shotowany. Aha. To jest O P. To gówno z tyłu. Nie wiem, jak to nawet pokonać. Dobra, niech oni se... Aha, ten już mierzy do tego, ten do tego. Nie wiem, oni mają haksy, kurwa. Namierzałem mi w najlepszy. Dobra, może ci, kurwa, się nie wyjebią przed metą, nie? Dobrze! A ten dobiegnie, kurwa, dzisiaj. No! I o to chodzi, patrzcie, kurwa, gdzie go trafił. Między jajo. W ogóle co to, kurwa, jest za poza? Jak się strzela z tego gówna w takiej pozie, no? Nie wiem, co za debil to wymyślił. Okej, tu mamy znowu co innego. Ja mam plan. Dwóch healerów, dwóch rycerzy. Co to za minotaur? Reto, kurwa, nie wiem. Ale ty bijesz, kurwa, z tego miecza? No, elegancko. Bo ten tam się napierdala z siedmioma naraz, a ten, kurwa, z jednym minotaurem miał problem. Weź, że uderz, masz, kurwa, miecz. Nie, to jest debil. Wypierdalaj. Innego. Ten to miał zero I Q. <coughs> No, te minotaury zmaszetowały mi healerów. Chyba że tych healerów gdzieś dalej trzeba postawić. No, elegancko! Dawać, kurde! Chujów jebany. Się nie wypierdolcie jak debile. Dawaj, jeden v dwa! No! Widzicie, zmienię króla od razu kurwa lepiej, nie? Bo to, to, to naprawdę. Chuja Elizą. Dobra, co my tu mamy? Kolejny świat. To zwi- zwiedzamy. Tarczownicy. Oni są O P pewnie, co? Do hita będą siadać. Okej, lo lodowi jacyś. Zamrażają mi ludzi. Ten się nie pierdoli, jeden kurwa wchodzi. Ej, tarczownicy to robią chyba, moi. Czy nie? I oni takie slowy dostałem. Nie wiem, oni damage mają chuja, nie? A przed chwilą moich, kuźwa, moje wojsko jak postawiałem, to oni chruchali, nie? Dobra. Sasu Sasa. Nie wiem, jak ta jednostka się nazywa, to idzie. Ale kurde, robisz ich. Na hita siadli. To jest dobry znak. Że Spartanowie mogą sobie poradzić. Oni takie slowy dostają, nie? Oni się przecież prawie praktycznie ruszyć nie mogą. Tamtych trzeba zajebać. Rush B. On się poświęci, spokojnie. On wie, co robi. Uderzysz, kurwa? Dobra, został jeden Robin Hood. Musiał zginąć. Dostał w krocze. Nie, bo oni są jajcarzami, oni cały czas w jaja walą. Dobra, zobaczmy teraz hoplitków. Jak to się nazywa, chuj wie. Jednego Sariusa Dariusa. Let's go. Na hita, widziałem to. Co to kurwa jest za... O nie, to jest jakiś niedźwiedź. Mocny jest. No, niedźwiedź mi klepie kuźwa wszystkich, nie? To przeżył. On! I dostał. Dobra, więc tak, ta jednostka chyba jest chujowa. To Snake'a teraz. Oni do nas nie podejdą. Nie? <coughs> Jakby oni szybciej strzelali, to by to było dobre, nie? No tak to chyba jest chujowe. To bez kitu oni jak namierzą. Dobra, to jest porażka, nie? To kurwa tyle wypierdala godzin, żeby cokolwiek zrobić, nie? Chuj nad grzybem. Ale w sumie można ich tak postawić. Niech oni se strzelą po cztery węże.
Balisty tak chujowo strzeliły, nie? No tu strzelcie, kuźwa, trafcie, no. No i chuj. Po zawodach. Moje balisty versus enemy balisty, nie? To jest hit, no, nie wiem, nie? Dobra, ale tak może będzie lepiej, choć obstawiam, że te balisty w moich trafią. One kurwa w... Przed chwilą kurwa oni niszczyli wszystko, nie? Nagle kurwa staną z chuja strzelam, nie? Ja pierdolę, to jest porażka. Cztery balisty nie trafiłem w nic. No kurwa, chyba tylko ten trafił, nie? Jak wy ich nie zabijecie, głupie pizdy, to was niszczę. Nie no, ty odinstaluj grę! Dobra, jebać te balisty, nie? To jest tak nietrafiające ścierwo. Zeusa postawię, Minotaura, chuj wie co to zrobi. Mam nadzieję, że wpierdol enemy. Zeus traf! Nie, on ma wylew, nie? Postacie strzelające mają takiego downa, nie? Nigdy nie widziałem większych zjebów. Dawaj, robisz to gówno. Ale hedzika dostał. Dawaj, no robisz go! No Zeus, ty chuju. Dobra, ale ten Zeus chociaż przeżył. Choć kuźwa nie podoba mi się coś takiego. Bierze mi ich. Oni kuźwa mają jaja, zostali. Mówię wam. Zeus, masz I Q milion, wiadomo. Zobaczcie tego niedźwiedzia, nie? Versus kurwa mój Zeus. On ma pierdolca. Ja pierdolę, nie? To jest tak kurwa trzeba być zjebany, nie? Hedzika dawaj, no kurwa, napierdalaj. No ile ma tych strzał w dupie, no to, to jest O P gówno. No ile trzeba mu zajebać, bez kitu, co to jest za O P postać? Co to kurwa jest? Ej, zaraz nie, nie gram w to gówno. Nie da się kurwa go pokonać. Czemu go nie zone-shotowali, no? Nie da się w to grać, kurwa. Nie chcę mi.